No dziś mam do pokazania taką szlifierkę, ale od razu zwracam się do Was z pytaniem, co to jest i do czego to służy. Tu jest jakiś filtr powietrza, tu jest jakiś wlot powietrza, tu jest dodatkowe zamocowanie, ale prawdopodobnie, zaraz zobaczymy, czy mi się uda. Nie, bo to jest większy gwint. Tu mam klucz 14, tu jest prawdopodobnie 17. Także tego nie odkręcę. Tu jest jakiś dziwny klucz, nie wiem do czego, do przytrzymywania. To się wszystko lekko obraca. To jest, ja przypuszczam, że to jest jakieś pneumatyczne urządzenie, ale do czego to jest, to naprawdę nie wiem. No właśnie, tutaj jest do przytrzymywania, żeby prawdopodobnie wkręcić jakąś oprawkę z małą tarczą ścierną. No i można prawdopodobnie może jakieś małe obroty szlifować. No nie wiem w jakich przedziale obrotów. No to jest pneumatyczne urządzenie. Nie wiem, czy tutaj jednym z otworów będzie prawdopodobnie napędzać, żeby napędzało się, a drugim może być do chłodzenia tego urządzenia. Także no dwie funkcje. Jedno jest do, ja przypuszczam, że jest do napędzania, a drugie do chłodzenia. No ale jak będziecie wiedzieli, to napiszcie w komentarzu. O, to tak wygląda.